Cześć, witam Was serdecznie, moi drodzy. <laughs> Słuchajcie, zaczynamy sobie dalej tematy serii związane z traumami. Troszkę taki zrobię podział traum, tak jak była mowa, no bo tego jest sporo i dzisiaj na jednym aspekcie się skupię, który też wpływa, słuchajcie, na dalsze potem jakieś relacje, związki, na relacje też z samym sobą. Dla wszystkich, którzy są ze mną pierwszy raz, to ja mam na imię Ola, bardzo jest mi miło, że jesteście na moim kanale, bardzo jest mi miło też gościć nie tylko kobiety, ale i wszystkich mężczyzn. Jesteście cudownie, wspaniali. Dziękuję za tak liczne też komentowanie, a szczególnie cudownego filmiku związanego z tym, dlaczego kobiety zdradzają. Bardzo się cieszę, super. No i róbcie to dalej. Jeżeli Wam się podoba, podawajcie dalej, subskrybujcie. Może komuś się też to przyda. Nie wiemy. Każdy z nas ma różną historię. A co do traum, jak na wstępie mówiłam, że wcześniejszy filmik troszkę do tego odnosi się. Słuchajcie, no to będzie kwestia tego, jak, żeby uleczyć troszeczkę też nasze wewnętrzne dziecko. Myślę, że o tym coraz więcej i częściej się mówi, dlatego też chciałam na tym skupić uwagę, bo sama wiem, jak to wpłynęło na mnie i jak wpływa to na jakąś relację, relację nawet damsko-męską i różne, <clears throat> które gdzieś tam po drodze spotykamy. I może też się utożsamicie z tym. Szczególnie chodzi mi, słuchajcie, o taką jakby traumę, takie jakby niedoleczenie pewnego aspektu, który wiąże się z pocieszaniem i ratowaniem. I słuchajcie, to idzie z dzieciństwa. To wszystko jest w dzieciństwie. Ja u siebie odkryłam to, że tak na dobrą sprawę za każdym razem, czy jak poznawałam nowego partnera, jakąś osobę, z którą tworzyłam daną relację, związek, to za każdym tak naprawdę razem, słuchajcie, ja chciałam być ratowniczką i pocieszycielką, czyli nie byłam dla tej osoby wsparciem stricte, że mam po prostu ją wspierać i inspirować i być podporą, tylko byłam po prostu osobą, która bierze wszystko na siebie, na swoje barki, wysłuchuje wszystkiego, po prostu najgorszy syf, który ta osoba miała w sobie, bo miała też na przykład nieprzerobione, przerzucała na mnie. A ja to łykałam, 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 łykałam i chłonęłam, chłonęłam, chłonęłam. Nie ogarniałam tego kompletnie, słuchajcie, ja tego na to nie zwracałam uwagi. Dopiero później jakoś tak zaczęłam zauważyć, że ten, powielam ten schemat sama ze sobą i sama sobie to robię. Czyli za każdym razem ktoś się pojawia, a ja po prostu hmm, chyba coś nie tak jest, bo jakby Można kogoś wysłuchać, coś doradzić, powiedzieć od siebie, ale nigdy nie wolno być taką pocieszycielką, ratowniczką, bo świata nie zbawimy. Każdy z nas jest inny. Każdy z nas ma swoje przyzwyczajenia, swoje traumy, rzeczy z dzieciństwa też. I ja, słuchajcie, to odkryłam, że u siebie zobaczyłam to, że to jest kwestia związana z dzieciństwem. I teraz o co w tym chodziło? Przede wszystkim pamiętam, że jako młoda dziewczynka, mała dziewczynka nawet, tak? Mała dziewczynka miałam, musiałam się stać nagle dorosłym. I mierzyłam się z tym i miałam to. I jakby nie widziałam tego w moim czasie, jak byłam na przykład w gimnazjum, w liceum i później. Nie widziałam tego, nie zwracałam na to w ogóle uwagi. Dopiero pracując nad sobą te kilkanaście lat i za każdym razem, z dnia na dzień, z tygodnia na tydzień, z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, odkrywam się na nowo i inne rzeczy. I to odnalazłam. Odnalazłam to w zeszłym roku, że po prostu chciałam zbawić cały świat, ratować wszystkich, być dorosłym w ciele dziecka i po prostu jakby, no poniekąd sytuacja mnie do tego zmusiła, ale też na dobrą sprawę pozwoliłam na to, bo każdy z nas ma wybór. Tylko często jesteśmy nieświadomi tego, że mamy ten wybór, albo boimy się mieć swoje zdanie i swój własny wybór i mówić to głośno, pokazywać to, powiedzieć nie, nie zgodzić się z czymś, nie pozwalać na coś. I pocieszając, słuchajcie, dorosłych, dziecko stawało się tym dorosłym. A gdzie był, jest aspekt bycia dzieckiem? I fakt faktem bardzo szybko dorosłam dzięki temu, też, też dzięki temu. Eee, no i myślę, że też się jest to, gdzie się jest. Natomiast yy, słuchajcie, to bardzo też wpływa później właśnie na relacje jakiekolwiek, ponieważ nie mówię tylko już o związkowych. To samo, no bardzo długo miałam tak. Ludzie bardzo lubią mi się zwierzać. Ludzie lubią mi powiedzieć wiele rzeczy. Zawsze ich wysłucham. Lubię to. Natomiast jakby w pewnym, w pewnych sytuacjach zaczynało to się robić zbyt intensywne. Ponieważ ja zamiast wysłuchać tylko człowieka, dać mu możliwość się wygadania, okej, to było, to później zamiast dać mu przestrzeń, żeby to on sobie poradził i rozwiązał ten temat sam, tą sytuację, to ja dawałam na to rozwiązania.
I jakby to jest właśnie pocieszanie i ratowanie. Że jakby dałam super rozwiązania. Zawsze naprawdę były na tip-top i zawsze w punkt. Ale to nie o to chodzi. To jest trochę jak z małymi dziećmi. Bardzo często, jeszcze nie jestem matką, ee, natomiast wiem, jak mniej więcej to działa, działało, wiem, pamiętam trochę rzeczy z swoich dzieciństwa i też obserwuję wiele matek, gdzieś tam mam w swoim otoczeniu. I ojców też. I wiecie co? Jeden z największych błędów, jaka jest popełniana, to nie danie dziecku popełnienia <laughs> błędu. Nie danie dziecku nauczeniu się samemu. Nie danie dziecku rozwiązania czegoś samego, samemu. Dziecko się uderzy, od razu biegniemy do niego. Jejku, jejku, nic się nie stało. Dajmy mu, niech się uderzy. Dopóki się nie, nie zabije, tfu, tfu, oczywiście nie doprowadzamy do takich rzeczy, to przecież co się stanie? Nic się nie stanie. To samo dziecko układa puzzle. Nie umie tego zrobić. Męczy się. Nie pomagajmy od razu. Poczekajmy, jak poprosi najwyżej, zapyta. Dzieci też bardzo wtedy swój intelekt wykształcają, yy, właśnie swoją wiedzę, kreatywność. I jakby poka- mają pokazane, że nie, że ta, sami sobie też poradzą, tak? Ale też jest kolejny aspekt, że wiadomo, będą uczyć się, że popro- można po kogoś poprosić o pomoc. Że to nie jest nic złego. Bo jak nic, czegoś nie potrafię, to to zrobię, poproszę. Bo to jest dostępne, wolne i mogę to zrobić. Natomiast nie dawajmy gotowych rozwiązań, bo upośledzamy tak dzieci, siebie i w ogóle ludzi. Więc ratując kogoś, pocieszając, ubliżamy też poniekąd sobie, bo wysa- ktoś wysysa z nas energię, ma ktoś gotowe rozwiązanie, a jeszcze co gorsza, słuchajcie, jak to rozwiązanie nie, uda, nie spełni oczekiwań tej osoby, to kto jest winny? Ta osoba, co ratowała, jest winna. Więc dajmy ludziom mieć swój, swoją przestrzeń, dajmy ludziom mieć swój umysł, swój rozum, dajmy ludziom mieć swoje zdanie, dajmy ludziom mieć możliwość pomyślenia. Jak tego nie chcą zrobić, to ich sprawa. Ale nie róbmy czegoś za ludzi.
Róbmy tylko za siebie. Decyzję podejmujmy sobie za siebie. Możemy się kogoś o coś podpytać, możemy się zainspirować, może ktoś nam powiedzieć swoje zdanie, co o tym, ale zawsze każda decyzja będzie podjęta przez nas samych. Wszystkie decyzje, które podejmujemy w naszym życiu, to są nasze decyzje. Pamiętajcie o tym. Więc dzisiaj właśnie chciałam rzucić na tapetę ten aspekt ratowania i pocieszania. Bo jeszcze kolejna rzecz jest często taka, że słuchajcie, kurde, nie myślcie, że nie wiadomo jakimi, nie wiem, bogami jesteśmy czy kimś. Świata nie zbawimy. Nawet jakbyśmy chcieli strasznie, strasznie. Jak uważamy, że jesteśmy level wysoko bardzo i mamy dużą świadomość i naprawdę no, przeskakujemy to ponad przeciętność w porównaniu do innych ludzi, tylko wykorzystujmy to na inne rzeczy. Pocieszanie, ratowanie jest zgubne w pewnym momencie. Sami się zagubię, zagubimy. I później to trafia też w relacjach, że nagle jesteśmy matkami dla naszych partnerów, nagle jesteśmy jakimiś po prostu osobami, które nie są partnerkami, tylko są na przykład po prostu koleżankami, przyjaciółkami, które nas pocieszą. I będziemy tylko od tego pocieszania i jakby to będzie nasza rola. I słuchajcie, co jest jeszcze gorsze w tym, że nigdy nie dostaniemy nic w zamian. Zawsze my będziemy dawać, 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 ktoś będzie od nas brał, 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 a my nic nie dostaniemy. A tylko dlatego, że bardzo dużo od siebie dajemy. No i po co już mamy dostać? Wiecie, no to jest właśnie takie zagmatwane trochę. Przy następnym filmiku powiem o kolejnym aspekcie, bardzo myślę też istotnym. Też trochę na może swoim przykładzie, może też z kimś to się połączy. I wszystko zaczyna się i jest schematem albo jakimś traumą z dzieciństwa. Coś, co siedzi w nas, w środku głęboko i jest naszym teraz odzwierciedleniem tego, co się dzieje w tym życiu, w którym jesteśmy. Zostawiam Was już dzisiaj z tym. Wracajcie do mnie. E, liczę na lajki, komentarze, no i robię dla Was taką wspaniałą przestrzeń. Pozdrawiam.